O, green screena można pierdolnąć, albo blue screena. Dla mnie lepiej.
Rycerskim mocem dwa zero?
Jak pierdolnie!
Bruce Lee na, na Dawida.
Ja pierdolę, wychodzę stąd, kurwa.
Co jest? <laughs> Co jest?
No i pierdolło!
<laughs> Jak się zgięło, to masz w ogóle nogi na głowie teraz. Co jest?
O, ja jestem wysportowana.
He? Oho.
Na zdrowie! Na zdrowie!
Kurwa, BJUSHEE!
<laughs> To jest jak zaklęcie.
Oskar, jako że zostałeś sam, nie na siedzeniu, napierdalaj na scenę.
Ta improwizuj, kurwa, tak, ja pod tym wiatrakiem jebany.
Jakby mówi.
Zaraz zacznie śpiewać.
Eee!
Wzywa samicę, tak już trzeci raz.
Nie działa.
Teraz się poddał. Tak to właśnie wygląda. Dzień w dzień tak jest niestety. <laughs> Będzie mi całe życie wypominał.
Kurwa, zaraz będzie śpiewał! Zaraz będzie śpiewał! Wypierdalaj na scenę, kurwa!
Mu. Halo! Halo! Jak ja się tu dostałem?
Co jest?
Pomocy!
Kur... jesteś na zewnątrz, Oskar.
No weźcie mnie do środka, wpuśćcie! Co?
Oskar, nie chcę ci nic mówić, ale jesteś robotem, tam się kur... nie udusisz.
A, masz rację, przepraszam.
Przepraszam.
To, to idę się przejść.
Przepraszam, kurwa. I tam powiedział, że jest chujem. No, dobra. Ja pierdolę, <laughs> chcę straszyć się idzie ciebie. Kurna mać.
Nie mam, nie mam skafandra.
Kurwa, co jest? Patrz tam.
A teraz, Elmo, muszę cię kurwa pociąć.
Co? Nie, nie musisz. Puść mnie.
Dawaj rękę.
Puść mnie.
Chodź tu.
Nie, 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 to wygląda creepy, nie podchodź do mnie.
Chodź tu. Chodź tu.
Nie podchodź, nie, kurwa mać.
Chodź tu.
Jakie to było creepy, jak to nie szedłeś ty powoli.
Nie, nie podchodź.
Zrobię to bezboleśnie.
Nie, nie, mam dzieci.
A, to sorry.
Ta, ty masz dzieci, ty masz dzieci, kurwa, no.
A to sorry.
Już to widzę.
Zawsze tak się mówi, wtedy nagle wszystkim serca miękną.
Masz, Dawid.
O, dzięki, Bugi. Co to? Liściane kubi chrupki.
Yy, zjedz sobie nagrodę. Grzeczne Melmo.
O, dziękuję.
Kupi!
O,
Ciasteczko!
To wuj.
Oj, nie zabrał mi ciasteczka!
o, co jest?
Udawaj,
Co za
To są
złodzieju!
złodziej?
donaty. To są donaty.
Kurwa, zajebał mi ciastka. Dawaj ciastka, kurwo.
O, o kurwa.
Co jest? Biją się o wodę i ciastka, co jest?
Ciasteczek się nie zabiera, okej?
To są donaty, kurwa. Uspokójcie się. Jaka agresja stąd idzie.
Kurna, co jest? Kurna!
Czemu jesteśmy na tornadzie?
Kurwa, myśl...
Co ty zrobiłeś?
O kurwa, co tam jest?
<laughs> No tornado, no!
Tornado, ku...
Ja pierdolę.
Dawid!
<laughs>
Dawid!
Kurwa,
Co?
Ja nie chcę tu być!
jeszcze bardziej chory
O!
Nie przejmuj się!
Nos ci świeci!
jestem teraz.
Co?
Nos ci...
P... Kurna!
Pierdolu!
Co pier... co?
Kurwa!
Ja pierniczę, co jest?
Burza jest też!
Załatwię to tornado!
Kurwa!
Załatwię je! Lecę!
Oskar, czekaj na mnie, biegnę z tobą!
A pierdo.
Zniszczę je!
Ty, Oskar!
Zajmę się nim! Uciekajcie! O kurwa, piorun spierdalam!
Nic wam nie grozi, ziemianie. Spierdalam.
Za tobą!
Ty jesteś o wiele bardziej kulturalny od tego czerwonego paskudztwa.
E, gnoju! Słyszałem to.
A zdrowie, zdrowie!
To było Cię?
No zdrowie, zdrowie.
I co, fleksujesz się, że ty masz tego chodzenie? Tak jesteś kurwa fajen?
Dokładnie tak.
Dokładnie tak.
Przynajmniej w jednej.
Przynajmniej w jednej rzeczy jestem lepszy od ciebie.
A, a w sumie tak, chociaż...
Ale że ty mu teraz dajesz jakiś komplement, Oskar, popierdoliło cię?
Ale że ty mu teraz dajesz jakiś komplement, to
Widzisz,
A,
A,
popierdoliło cię?
widzisz?
dobra, nie, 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 znaczy nie, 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 nie.
nie, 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 znaczy nie, nie, nie,
Już za późno!
Kimkolwiek gorszy od niego?
Mam to nagrane, za późno, S. Ła, już i nie mów tu i tu z tym dźwiękiem. Ogłuchnąć idzie przy siebie. Głośniej rozpakowujesz, bo w ogóle nie słychać tego. Ja pierdolę.
Dobrze? Dobrze?
Jeszcze głośniej musisz.
Czekaj, czekaj. Tak, tak.
O, dobrze, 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 dobrze. No, no, dobrze jest, dobrze, no, no, no.
Jest, no, no.
Git, git, git. To ty tam ciumkasz tak, nie ciumkaj.
Czekaj, kto?
Ciumkaj tego loda, BJUSHEE.
Dobra.
Oskar w łóżku do kobiety.
Wskazujący i przytrzymam resztę.
<laughs> Ale długo ci zajęło myślenie, kurwa, Steven nad tym.
Złamałeś mu Zbiórz się o dwudziestej drugiej dwadzieścia osiem w niedzielę.
Oj tak, oj tak. Nom, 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 nom.
Oskar o dwudziestej drugiej w niedzielę. Ciumkaj tego loda!
Ciumkaj, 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 ciumkaj.
Tak, wy siedzicie tutaj też doświadczenie.
E, chuju. Łapka w górę tylko i wyłącznie, kurwa.
Ty, a to jest fajne, pa, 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 pa. Podchodzisz do oponenta i robisz tak.
<laughs> Ile grałem czasem V R chat? cztery miesiące? pięć? Coś takiego? I dopiero teraz mnie rozśmieszyło, jak chłop napluł na mnie emotką, kurwa.
Jo, tego nie wiedziałem.
A, ten.
A mogę tak... Czekaj, o tak.
<laughs>
No dawaj, no, no dawaj.
Czekaj, czekaj, czekaj. O nie, o nie. Zniknął, zniknął.
Co? Spierdalaj, nie chlap na mnie! Kurwa.
Patrz, jak teraz się zgiął mocno.
Teraz się
Zgiął mocno, ale to mnie wkurza,
Co?
Ale
Co?
wkurza. No ten palec kurwa zjebany.
palec kurwa zjebany.
<laughs> Nie mów tak, e!
Uuu, ale tu jest dziwnie pod ziemią.
Ale tu jest dziwnie.
Pod ziemią.
Co?
Fuck, the fuck. Woda tam płynie. Woda tam płynie.
Nie.
Jesteś w basenie.
Ale pod wodą, pod wodą, basenem, pod basenem, pod basenu, pod ziemią.
Ale pod wodą, pod basenem, woda płynie.
Woda płynie. Ja nie zmyślam. Ja nie zmyślam.
Ja nie zmyślam, tyle kurwa wody.
Tyle kurwa wody płynie tam. Płynie tam. Tyle, tyle.
Tyle wody.
No, no, tyle.
Tyle wody.
Podgruntowe.
Pod.
Podgruntowe.
<laughs> Podgruntowe. Teraz zrobimy pranka i nie wchodzimy tam i uciekamy od Sylwena.
Wychodzimy i on tam przejdzie, będzie na nas czekać, a nas nie będzie.
Pranksters, pranksters!
Pora złożyć kanał Pranksterzy pokoju wytrzeźwień. No sobie po prostu zrób BJuShee sama swój kanał BJuShee Prankster.
BJuShee prankuje.
BJuShee streamuje, BJuShee prankuje.
BJuShee sra.
konia, BJuShee konia waluje.
Waluje.
Loda ciunka. Loda ciunka.
O, BJuShee ciunka loda.
O, no.
Albo nie, po prostu.
<laughs> Jak to brzmi w ogóle, co jest? BJuShee ciumka loda.
Największy flex na full body to
Potężnie, słychać mnie jeszcze? Bo...
Jeszcze lewitujesz, kurde, wtedy to dopiero flex.
Największy flex na full body to jest jak na full body możesz sobie konia zwalić, to jest zajebisty flex wtedy.
Bez kitu, taki tracker na dika, co nie? Mam pistolet w ręku, może go nie widać, ale go mam.
O,
Patera, patera. Ała, ała.
O, i dwa pistolety.
Dzieci kiedy dostaną V R-a?
Dwadzieścia parę lat.
Ja wolę i tak, ja wolę i tak to.
Spierdalaj!
Co ty robisz? Co ty robisz?
Robię pat pat po twojej głowie, tak jak takiego, takiego pieska, wiesz, takiego dobry.
Aha, okej, okej.
Dobra żaba, dobra.
Pat, pat.
Dobra żaba.
O kurwa.
Dobra żaba.
Super żaba, super żaba. To jest najlepszą, to jest najlepszą żabą.
No jest najlepszą żabą. No kto jest najlepszą żabą? No kto? No kto? No kto?
Co tam, Dawid?
O, cześć BUGI, słuchaj, Siren pyta się, czy jesteś gnojem, bo ci nie lubi.
A szkoda, że tak mówi.
Powiedział, żeś tutaj przyszedł, ponieważ to ci nawalić na łeb po prostu.
Powiedz, że jest siurem.
No, powiedział, że jesteś siurem.
Daj go do ekranu.
Daj go do telefonu, do telefonu go daj.
Poczekaj, Sirwen, kurwa, aż na Twitcha wbijesz. Jakiego ci bana, kurwa, wypierdolę.
Ja suba mam na kanale, a ten nie banuje.
O mat, o, okej. Tak też można. Te majtki przydały na V R-a.
Co?
Co mam?
Gryza.
No, no.
Mmm, ale to jest jeszcze, wiesz, rozbiorę do końca.
Kurwa! Cholera, ja, cholera, ja. To eskaluje zbyt szybko. Zbyt szybko.
No przestań, nie syć się, kochana.
No dobra, zatrzymam do siebie. Trzeba wytrzeć ładnie koszulkę.
Kurwa, co za retard, ja pierdolę.